Cześć, nazywam się Marcin Wnuk i jestem profesjonalnym aquascaperem. Chciałbym Wam pokazać, jak przycina się rośliny łodygowe w akwarium. Kilka tygodni temu rotale na trzecim planie zostały skrócone do wysokości trzech do czterech centymetrów. Łodygi odrastają w różnym tempie, więc trzeba troszkę nad tym zapanować. Czerwona roślina to rotala Pink i to ona wymaga największej przycinki. Wybaczcie, ale zanim wpadłem na pomysł, żeby nakręcić ten film, zdążyłem przyciąć już prawą stronę. Chciałbym, aby rośliny tworzyły dwie półkule, większą i mniejszą. Rośliny będą przycinane w taki sposób, że wyższe będą z tyłu, a czym bliżej frontowej szyby, tym niżej. Nie należy bać się przycinania roślin łodygowych. Jeśli warunki w akwarium są dobre, będzie to skutkowało zagęszczeniu kępy. Tego typu akwarium jest idealne na początek przygody z roślinami. Prosta aranżacja składająca się z kilku skałek pozwoli skupić się na pielęgnacji i utrzymaniu roślin. Opanowanie tej umiejętności pozwoli na zabawy z bardziej zaawansowanymi aranżacjami. Rotale to bardzo wdzięczne rośliny, które przy dobrym traktowaniu i umiejętnym przycinaniu odwdzięczą się pięknym wyglądem, a zarazem wybaczają dużo błędów. Jednym słowem idealne na początek. Przyciętymi szczytami łodyg można zagęścić kępę. W tym przypadku nie ma takiej potrzeby. Zwróćcie uwagę, że filtr jest wyłączony, dzięki temu nie rozrzuca mi przyciętych roślin po całym akwarium. Przycinanie to nie wyścigi, warto to zrobić uważnie.
Ścięte rośliny wyławiam. Mogę je później wykorzystać do obsadzenia innego akwarium. Większe fragmenty wyłowię ręką, a resztę siatką. Po takiej przycince fragmenty roślin będą pojawiać się jeszcze po kilku dniach. Przy okazji, poznajcie Stefana. Stefan to czerwony bojownik. Ulubionym zajęciem Stefana jest polowanie na młode krewetki Neocaridina. Czas, by delikatnie uporządkować na drugim planie Myriophyllum sp Guyana. Żeby jej nie przycinać, delikatnie wciskam łodygi głębiej w kępę. Roślina zahacza się liśćmi o inne łodygi. W taki sposób można osiągnąć efekt ładnej, zwartej kępy roślin na kilka dni. Stefan z zainteresowaniem przygląda się, jak demolujemy mu dom.
Na trzecim planie w rogach rośnie Rotala Wayanad. Na tych ujęciach widać tylko kilka łodyg, które znacznie odrosły od kępy. Trzeba je przyciąć, żeby uzyskać bardziej uporządkowany wygląd tej rośliny. Jeśli widzę mech zaplątany w kępie łodygowców, to staram się go wyciągnąć. Może powiem Wam jeszcze kilka rzeczy na temat tego akwarium. Wymiary to sześćdziesiąt na trzydzieści na trzydzieści sześć, czyli około sześćdziesięciu czterech litrów. Podłoże Darksoil. Nad tym akwarium świeci od niedawna lampa, która niebawem znajdzie się w naszej ofercie i jest to SlyLight Intense. Używamy filtra Oase Biomaster Thermo dwieście pięćdziesiąt ze standardowymi wypełnieniami. Rośliny, jakie można tu zobaczyć, to Rotala S P Pink, Rotala Wayanad, Hydrocotyle japan mini, Eleocharis mini, Myriophyllum S P Guyana, Limnophila vietnam mini, Mech Peacock. Hydrocotyle japan mini także wymaga regularnej kontroli. Pozostawiona bez opieki zdominowałaby pierwszy i drugi plan. Kłącza, które za bardzo wychodzą w trawnik, zostają skrócone.
Przetrę jeszcze szybę i można powiedzieć, że skończyliśmy. Dziękuję Wam, że wytrwaliście ze mną do końca.